Julian Jasiński do Wuleta. 10 sekund. Piłka pod kosz. Jest Rompa do Ciesielskiego i są dwa punkty dla gospodarzy.
Rolującego pod kosz, jednak tam jest Sebastian Rompa i świetnie blokuje Ciechocińskiego. Świetne podanie Damiana Ciesielskiego do Sebastiana Rompy.
A jak blisko był przechwytu teraz Kuba Kobel. Naprawdę doleż teraz odleciał Szymon Sobiech. Dość przeciętnie, dwa celne rzuty na 6 oddanych prób. Niewątpliwie trzeba będzie wyregulować kaliber, żeby w tym spotkaniu...
Sobiech kontra Śmigielski, Sobiech kontra Śmigielski, oddanie na obwód za 3 punkty Miasto Szkła i są 3 punkty dla gospodarzy. 19. Stawia zza linii bocznej Sebastian Bożensko. Śląsk czy Miasto Szkła? Śląsk czy Miasto Szkła? Gordon.
Jak na razie na sześciopunktowe prowadzenie. Zablokowany tym razem. Świetnie znalazł Oczkowicz Sebastiana Rompę. Ten
A za to w rewanżu.
Sprzyja lepszym, no i dzisiaj na razie na pewno lepszym na parkiecie jest zespół Miasto Szkła Krosno. Oczkowicz kapitalnie, kolejny wsad. Bawią się gospodarze w tej trzeciej kwarcie.
To niewątpliwie mielibyśmy tutaj do czynienia z dużą niespodzianką, bo może sensacja to byłoby jednak za wiele powiedziane, ale widzimy, w jakiej dyspozycji jest dzisiaj Sebastian.
Świetna akcja Juliana Jasińskiego.
Zawodnik, który może grać dobrze z zespołem, że on tak naprawdę bardzo dużo zwraca uwagę na akcje indywidualne, na statystyki indywidualne, to wszystko okazało się nieprawdą, bo naprawdę.
Ale rzut trzypunktowy u Berny niecelny. Ciesielski. Do Rompy, Rompa z kopu. Za 3 punkty, ależ teraz zaskoczył.
Ciesielski kontra Gordon. Odcinany od podania Roman Janik, ale finalnie piłka trafia w jego ręce. Janik, dobra akcja dwójkowa i ponownie z góry Rompa. Już druga akcja tego typu.
Jeszcze nie zrealizują, więc dopiero efektów ręki trenera Soi będziemy mogli, trenera Prawicy będziemy mogli spodziewać się w następnych kolejkach, ale widzimy, jeśli chodzi o motywację.
Ciesielski do Janika. Janik w lewą stronę jeszcze poleciał po linii końcowej i oddaje do zdecydowanie.
Ale rzut trzypunktowy u Berny nie trafia. Ciesielski. Do Rompy, Rompa stopu za 3 punkty, ależ teraz zaskoczył.
Twardo rywalizuje w Krakowie z AGH, tam 13-11 dla gospodarzy. I rozpoczęły się także spotkania Kotwicy Kołobrzeg z
Decydująca akcja w obronie w ostatnich sekundach właśnie w wykonaniu Rompy. No i ten pogrążył nieco swój były zespół. No i teraz właśnie
Nie przypisałem temu zawodnikowi punkty, ale on teraz zdobywa swoje pierwsze punkty w tym spotkaniu. A wiemy, że on potrafi zdobywać te punkty. Teraz próbował jeszcze sam Sebastian Bożenko wejść.
Janik. Ciesielski do Rompy, Rompa daje z góry!
Jasiński wbija się tam pod kosz, ładne dogranie.
Czeka na zasłonę. Tak, otrzymuje zasłonę po raz kolejny od Sebastiana Rompy. Świetnie podaje do Rompy i Rompa zdobywa 2 punkty. Piękne podanie Damiana Ciesielskiego.
Sobiecha. 19-latek w tym sezonie przeniósł się do Krosna. To jest jego debiut w pierwszej lidze. No i teraz z rogu boiska trafia z dystansu.